Zalew na obrzeżach Krakowa. Przystań Brzegi to obiekt utworzony na terenie nieczynnej już kopalni kruszywa. Dwie z poprzemysłowych zalanych wodą niecek zaadaptowane są do celów rekreacyjnych. W ten sposób w 2018 roku powstało spore kąpielisko, a także osobny zbiornik wodny przeznaczony dla amatorów sportów wodnych. Oba jeziorka oddzielone są od siebie szeroką piaszczystą plażą. Od hotelu Daisy zalew oddalony jest 20 km. Samochodem można dojechać w 25 minut. Polecam jednak trasę rowerem, prawie cały czas wałami Wisły ścieżką rowerową. Można dojechać w ciągu jednej godziny.